No hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejnego vloga. Łączę się tak niestandardowo tutaj w przejściu, bo <laughs> chciałam, żeby mnie było widać. Więc jeśli macie ochotę zobaczyć kolejny film, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie patrzcie na te moje plamy na twarzy, dlatego że słuchajcie, chyba wraca mi ten atopowe zapalenie skóry, bo ja miałam już chyba 4 razy w życiu i co 7 lat mam takie, słuchajcie, remisje, no i teraz niestety troszkę mi na twarzy to wywala, ale nie patrzmy na to, patrzmy na makijaż oczu. <laughs> I na to, że jestem taka odszykowana. Znowu ubrałam sobie tą czarną bluzkę, bardzo ją lubię. Słuchajcie, zrobiłam sobie zamówienie. Przyszły dla mnie sandały, słuchajcie, okazały się za ciasne, oddałam. I przyszło z tego C&A, super w ogóle leginsy. Ja to będę traktować trochę jak spodnie, bo one są takie z grubszego materiału. Zaraz wam je pokażę. Ale no tak się niesamowicie cieszę, bo wiecie, <laughs> bardzo ciężko znaleźć spodnie, które mają dobry skład, które będą dobrze dopasowane do osoby, która jest wysoka, które będą długie, wiecie, żeby nie były kostki widoczne i żeby to, wiecie, nie było takiego skracania. A te są fajne i naprawdę C&A, słuchajcie, póki co naprawdę jest dobrej jakości. Mam wrażenie, że te rzeczy mają no inne trochę niż w tych innych sklepach. Zrobiłam też zamówienie na, jak to się nazywa, na Sinsay'u, to też wam pokażę, ale to chyba przyjdzie jutro albo pojutrze, nie wiem, jakieś mają, słuchajcie, mają co? Jakieś mają opóźnienia troszeczkę. Pokazuję wam. Tak się prezentują te leginsiki. O, tutaj jest taka szeroka guma. Nie wiem, czy to jest widoczne. Widoczne. O, widzicie? Jest taka szeroka guma. Trawki są szersze. To jest, wiecie, przez to, że jest ta guma i że one są tak ładnie uszyte, że bardzo ładnie podkreślają właśnie kształty, bardzo są właśnie odpowiedniej długości. I przez to, że jest ta rozszerzana nogawka, no to ja będę mogła, słuchajcie, nosić to też na zewnątrz z butami sportowymi. Taki był zamysł ogólnie właśnie, żebym miała spodnie do wychodzenia, bo te moje dżinsy, które ja mam, to już są tak obwisłe, słuchajcie, tak rozciągnięte i wiem też, już jakby ten zakup mi udowodnił, że ja będę kupować dżinsy w C&A, nie? No to jest po prostu inna jakość. Tutaj macie wewnątrz, to możecie sobie zastopować. To tutaj są wszystkie szczegóły właśnie odnośnie składu. I chciałam wam pokazać, słuchajcie, jaki to jest... Może stąd sobie sczytacie, z tej metki, bo to nie jest, słuchajcie, nie ma tu ceny.
Dlatego, że ja, o, macie C&A. Dlatego, że ja to kupowałam online i z magazynu szło, więc oni chyba tego nie wyceniali na magazynie, ale to są drugie. Takie w kolorze beżowym, ale bardzo ładne, taki cappuccino beżowy, taki jakby fango? Fango? Jak się nazywa ten kolor? Fango chyba. Także no, takie beżowe po prostu, nie? I też bardzo długie są i na końcu jest... Tutaj lepiej w tych jaśniejszych widać to, że jest ta nogawka szersza. I jestem normalnie zachwycona, słuchajcie. Koszt takich spodni, takich leginsów to jest 45 zł. I powiem wam tak, na tle innych konkurencyjnych firm to jest więcej. Patrzycie sobie na przykład na Sinsayu czy na jakichś innych sklepach, to takie leginsy tam możecie, to leginsy tam możecie taniej. Słuchajcie, leginsy taniej zdobyć, ale uważam, że warto. Zobaczę, jak się będzie prało, zobaczę, jak się będzie nosiło, ale takie moje pierwsze wrażenie jest, że tutaj, słuchajcie, płacimy za jakość, nie? Są grube, ale nie takie bardzo grube, tylko takie po prostu odpowiednie, tak jakościowo, że wiecie, że po prostu się nie rozwalą od razu, nie? Też nie prześwitują, więc jak dla kogoś to jest ważne, żeby nie było widać pod spodem, co mamy ubrane, to w tej kwestii się sprawdzają. Także to są moje pierwsze, jakby ta pierwsza paczka z ubraniami. Jestem po prostu zachwycona, słuchajcie, mega leżą, są dopasowane. Ten dół jest taki rozszerzający się, że takie ala dzwony. To nawet czy do sportowych butów, to tak będzie ładnie, wiecie, wyglądało naprawdę. Jak będę miała je na sobie, to wam nakręcę może jakieś ujęcie, żebyście mogli sobie zobaczyć. No i słuchajcie, kochani, te buty, nie? Zamówiłam sobie sandały. Takie po prostu czarne, zwykłe, z taką gumą, wiecie, na krzyż. I ogólnie wszystko spoko, tylko ja nie mogę, wiecie, nosić rzeczy, które uciskają, żeby mi pokrzywka nie wychodziła, nie? Żeby nie było takiego, wiecie, zacisku. No i niestety jak je ubrałam, to na długość były super i na szerokość też, bo jakby sam rozmiar był dobry, tylko kwestia tych gum, że one bardzo naciskały i bardzo ściskały, nie? Postanowiłam je oddać. O, światło się zmienia, bo wiecie, przechodzę między pomieszczeniami. Jeszcze jest trochę jasno. Założę sobie te okulary, żeby trochę mi zasłaniało, wiecie, te moje plamy. W każdym razie, kochani, taka się czuję dzisiaj ładna, <laughs> powiem wam. Wiecie, włosy zrobione tak byle jak, Się pofalowały same. Ubrałam ten mój czarny komplecik. Nie mam takiego lustra tutaj w szafie się, wiecie, odbija moja postura. O, to mogę wam pokazać w tej szafie w sumie. Nawet nie najgorzej to wygląda. Że mam tą swoją właśnie spódnicę i mam tą górę. Naprawdę dobrze to wygląda. Także powiem wam, że czuję się dzisiaj naprawdę <laughs> bardzo ładnie. Tu jest w ogóle miotła, także widać ją. Ale mam nadzieję, że wam nie będzie to przeszkadzać. W każdym razie, no, trochę kiepska jakość, jeśli chodzi o obraz, ale mam nadzieję, że wszystko jest widoczne i tak jak mówię, to jest spódnica z Selfie Room i to też ta góra też, ale już ten sklep się tak zmienił, że już w sumie nie wiem, czy jest sens tam coś zamawiać. Także kochani, tak się prezentuje w takim czarnym komplecie. Mam jeszcze czerwoną spódnicę, mam jeszcze beżową. Także chcę sobie to wszystko, wiecie, powyciągać i nosić, żeby się czuć kobieco, żeby się czuć lepiej. Nie powiem wam, że no dzionek minął mi fajnie. To był jeden chyba z lepszych dni od dłuższego czasu. Tu się robią te ziemniaki. Jestem właśnie ciekawa, czy one wyjdą. One były po prostu białe. To są jakieś takie o... Słuchajcie. Ja zaraz zobaczę, ale to mówię, to ja kupowałam zawsze z tej firmy i one były dobre, tylko po prostu to już jest inny sezon. I ja wiem, że to są ziemniaki, które są za wcześnie wzięte do sprzedaży. O, gdzie one są takie mega jasne. One są za wcześnie wyjęte z ziemi i nie zdążyły jeszcze złapać tego, wiecie, całego no tej dojrzałości jakby, nie? Także, no, trochę pogadaliśmy sobie o ziemniakach. Powiem wam, będę niedługo testowała sobie te produkty moje do płatków, co kupowałam, co wam pokazywałam. Czy sobie coś kupiłam? Aha, dokupiłam sobie jeszcze inne zestawy, słuchajcie, z tych Lego. To wam mogę pokazać, bo wam pokazywałam... Kurczę, będzie mnie tu widać z tą kamerą. Pokazywałam wam ten zestaw z tego zamku, nie? Trochę mnie gardło, słuchajcie, boli. Cały dzień mnie drapie. No i dokupiłam sobie jeszcze Ninjago właśnie. Z kartami Ninja i dokupiłam sobie... To jest co? Zwierzęta. Także są różne rodzaje. Tam jest chyba 10 różnych. I dokupiłam sobie właśnie jeszcze takie. Powiem wam, że dzisiaj właśnie byłam w tej galerii oddać te buty, połaziłam trochę, grałam trochę telefonem. Powiem wam, że trochę mi gardło siada, ale jeszcze chcę skorzystać z tego makijażu, bo zrobiłam sobie, tak jak widzicie, oczy pomalowane. Ta moja cera, wiecie, to no atopowe zapalenie, to wiadomo, że to przesuszenia są, no i tego się nie przeskoczy.
W każdym razie powiem wam, że tak mnie drapie to gardło, że to jest po prostu szok, ale wyszłam sobie na zewnątrz, bardzo fajny był dzień, taki chłodniejszy. Naprawdę podobało mi się, byłam właśnie w tych sklepach, pooglądałam sobie. Powinnam dla was trochę plików może ponagrywać, ale jeszcze nie będę dzisiaj, wiecie, montować tego, więc może jak jutro, bo jutro się wybieram jeszcze właśnie kupować te dżinsy, to może ponagrywam wam pliki. No właśnie i dokleję do tego filmu. Albo na początek, albo później. Co wam chcę powiedzieć? Kupiłam sobie kolejny kubek z kina. Jak wytresować smoka. To mogę wam pokazać jeszcze go. Także kochani, tak to się prezentuje. Tutaj macie tego szczerbatka. O, może tak wam pokażę, widzicie? On jest taki dosyć spory jak na te figurki na kubkach. No i tutaj mamy... Co tu jest napisane? Roaring and Soaring. <laughs> Nie wiem. W każdym razie tak to się ten nadruk prezentuje z tymi smokami. I tutaj jest taka dziwna słomka, powiem wam, że ten plastik jest no dosyć tani. Ale to wiecie, to jest kolekcjonerka, więc wam pokazuję, o. Możecie sobie zobaczyć tego szczerbatka. Także taki kubek dosyć spory, nowy do kolekcji. No trochę się tego, słuchajcie, nazbierało już. I naprawdę jestem happy, że mam taką kolekcję. No to wiecie, to mnie cieszy, to mnie interesuje. Pokazałam wam. W ogóle <laughs> bateria mi pada na telefonie. Aha, właśnie, bo zrobiłam ankietę, słuchajcie, i następnym filmem będzie film Żonaci na Tinderze. Także czekajcie, bo szykuje się fajne wideo. Gadać troszeczkę znowu o aplikacjach randkowych, bo to jest, słuchajcie, temat rzeka. <laughs> I trzeba to obgadać, także... Co, kochani, ja będę kończyć. Taki szybki, krótki film. Jak będę miała jakieś wstawki, to wam wstawię. Ściskam was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. No i co, widzimy się już niebawem w kolejnym. Pa, pa! Chciałam wam pokazać jeszcze, kochani, bo zrobiłam placki ziemniaczane, bo miałam tak ziemniaki takie średnie, w sensie były wczesne, takie bardzo białe i ani po ugotowaniu się nie nadawały, ani po upieczeniu i stwierdziłam, że resztkę zrobię placki ziemniaczane. Jestem ciekawa, jak będą smakować, ale wyglądają jakby najlepiej z tych różnych opcji, ale takie placuszki zrobiłam. Właśnie jutro będę robić gulasz i do tego będę miała placki, także chciałam wam pokazać. No.